Thanks, Bode.
Part of the job, Kestis.
The Jedi is a threat.
Not now that we have this.
As long as we fight, hope survives.
Witam was bardzo serdecznie, nazywam się Rewan zero zero jeden. Oto trzydziesty czwarty odcinek zagramy w Star Wars Jedi Ocalały. Jesteśmy na Coruscant. Ostatnio pokonaliśmy paru bossów. Dobra, no tutaj więcej nie mamy, jedynie mamy tutaj jakieś przejście, które trzeba przejść chyba od drugiej strony. Będziemy mieć skrót. Ale to już chyba to praktycznie nie, nie trzeba. Z której strony będzie trzeba, będzie można to otworzyć, ale dobra. Mamy punkt medytacyjny. I szybka podróż. My się pojawimy tutaj. Hangar dwieście dwa tysiące czterdzieści sześć C.
Gotowy, B D?
No i imperialni są.
Walcz po mojej stronie.
Skaneru.
Pomóżcie mi!
Mały!
I żegnamy.
Rzuć mi z tym, mały.
O paru tutaj pokonaliśmy. Ale chyba tyle tu będzie. Wracajmy z powrotem.
Uważaj tam na siebie.
Bądź ostrożny.
Dobra, i tak lecimy stąd. Wróćmy do Speluny.
To dokąd lecimy?
Do Kobo.
Lecimy do najlepszej knajpy na Kobo. Co to za smród? Jaki smród? Z tego statku można by jeść, ale nie próbuj, bo chcę, żeby było czysto.
Też to czuję.
Żartujesz sobie? To na pewno Kal. Zawsze za czymś pędzi i znajduje dziwne droidy. No i te jego stroje. <laughs> Chyba ich nawet nie czyści. O, te jego ponczo.
Powinniśmy je spalić.
Wiesz co? Masz rację. Powinniśmy.
Wow, szybko się rozkręciliście.
Dobra.
Siadaj, jesteśmy.
No i na Kobo jesteśmy z powrotem. Dalej nos.
Później pogadamy.
Ty nie chcesz gadać, Merrin też nie chce.
Bądź ostrożny.
My to zawsze jesteśmy ostrożni. Tu mamy właśnie tą misję poboczną, to weźmy sobie, zaznaczmy.
Idziemy dalej. Tutaj bestia się przywołała. Dobra, umieść znacznik. I mamy gdzieś tam iść. Dokładnie w tę stronę. Chodzi o tą bramę.
Wio!
Tu mamy te plącza znowu. Kolejna jakaś grota. O, tu znowu są te. Jakaś komnata. Dobra, spaliliśmy jakąś drogę. A tu pewnie mamy te wyjście. Epa, dokładnie tu mamy wyjście. Wypaliliśmy sobie tu przejście. Ja już myślałem, że znowu jakaś zagadka długa będzie. Dobra. Tu mamy jeszcze jakieś przejście. Da się to jakoś obrócić?
Nie dotarliśmy. Dobra, dawaj. O, coś do skanowania mamy.
Sprawdzę to.
Wynurzenie koło. Esencja mocy znowu. Mamy punkt umiejętności. Jakiś martwy ktoś tu jest.
Ile zdołamy przeżyć, zanim przybędzie pomoc?
Chyba żadna pomoc nie przybędzie.
Odważny Jedi.
Jesteśmy zdani na siebie.
Szczera ocena. Dwoje Jedi rozmawiają o swoim losie. W obliczu zniszczenia Koboh patrzą prawdziwe oczy. Dochodzą do wniosku, że nie mogą liczyć na ratunek.
A, mogę sobie z tym chodzić. E, no to fajne. To może wolę tutaj zostawić. Jakieś plącza mi tu pokazuje, że są. Dobra. Zacie- zaciął mi się materiał i ogólnie w tej wieży, co wam film nie pokazał oczywiście, zdobyliśmy nową broń. W tle leci film, który miałem nagrać, ale wziąłem z YouTube'a fragment tego filmu, gdzie wchodziliśmy.
Szukacie tu każdy możliwy zakamarek. Jeśli ktoś spróbuje się wtrącić, zabijcie go.
No tam mieliśmy do wejścia dwa komando droidy.
Jeszcze was więcej.
Tu mamy różne cutscenki, jakie zdobyliśmy i tu mieliśmy, spotkaliśmy poruczników Rayvisa. No i jeszcze mieliśmy Rancora, który wyszedł. Fajnie go załatwiłem, ale materiał mi się nie nagrał. Mieliśmy te roślinki, które wybuchały, mogliśmy ot- otworzyć drzwi nimi. No i spotkaliśmy też Skuwę, który wam opowie historię. Cała historia jest ogólnie nagrana. No i chyba w następnym materiale będziemy kontynuować wątek fabularny. Na szczęście wątek fabularny nic nie zacząłem.
Kici, kici, taś, taś.
I zaczniemy właśnie ten wątek fabularny w następnym odcinku. Tutaj mamy właśnie tego Rancora. Też się zdziwiłem, że tu Rancor jest.
Ale tym razem był łatwy i łatwo go się pokonało.
Mały, pomóż! Tutaj jestem, mały! Ech.
Tak samo
Jest!
Poważnie? Naprawdę idą na całość.
zwiększyliśmy sobie U Z I atuty. Wziąłem sobie więcej stymów. Mamy teraz jedenaście. Co tak z takich nowych rzeczy?
Skąd myślisz, że tobie pójdzie choć odrobinę lepiej?
No w tej jaskini było dużo tych właśnie danych dyskowych czy coś takiego. Szkoda, że mi się ten materiał nie nagrał, bo był na bardzo świetny.
Skuwa, cześć!
No ale dobrze, że to nie był ważny, bo to nie był wątek fabularny, który będzie w następnym odcinku.
Co tym razem czyha pod wodą?
Ma przedziwne stworzenie, lepki czyhacz. Uwielbiają gnieździć się w zacisznych zakątkach morza. <laughs> Acz żaden nie jest zbyt zaciszny dla Skuwa Stewa.
Nieźle. Chyba.
I zobaczymy.
No i dobra, i tu my właśnie w tych wazonach zdobyliśmy te dane dyskowe.
Co? Aha.
Tutaj i też w tym odcinku zdobyliśmy hakowanie tych droidów, co tu właśnie są na tym materiale. Możemy ich teraz hakować. Tak samo zdobędziemy tutaj w tej jaskini wykrywacz skrzynek, czyli na mapie Koboh możemy widzieć, gdzie są skrzynie.
Pomóż mi!
A tym samym chyba była tutaj legendarna skrzynia.
Tutaj!
Ale tam był chyba fragment yy, miecza świetlnego, coś mi się tak wydaje.
Zanieśmy ten dysk danych do Z.
No tutaj też mamy, że dużo tych danych dysków były. Co jakiś rozwalałem, to był kolejny dysk danych. Zbierałem sobie i kupiłem sobie dodatkowy atut, żeby mieć cztery paski, bo miałem tylko trzy.
Zaraz przejdziemy właśnie do tej pułapki, którą musieliśmy pokonać aż trzech poruczników Rayvisa. Tutaj właśnie spotykamy ich po drodze. Niby są uwięzieni,
Jupi! No to super.
ale tak naprawdę prowadzą nas do pułapki. O, tu mamy właśnie ten zestaw hakowania Magła Guardów.
O? O nie! Widzisz to?
Nie.
Dużo było takich skocznych zagadek, też było dużo skrzynek poukrywalnych. Niektóre właśnie mi się udało odnaleźć dzięki temu schematowi do skrzynek.
Zanieśmy ten dysk danych do Z. Co znalazłeś? Spisałeś się, B D.
No i też było dużo zabitych Jedi.
Przepaliło je na wylot. Myślisz, że jeszcze się przydadzą?
No tam był chyba, no, uchwyt do miecza świetlnego.
Co to było? Nie!
Okropne. Leży tu już dłuższy czas.
No i tu właśnie mam tą pułapkę, co zaatakowali nas z trzech stron. Dobra, to tak. Zostawcie lajka, suba, komentarz, a my się widzimy już chyba w lepszym materiale niż w tym. Ale miałem jakiś problem z tym nagraniem, ale następnym razem wyjdzie lepiej. Jak będzie wątek fabularny. Dobra, to na razie i cześć.
Z tym!
Gdzie on jest? Gdzie jest Dagan Gera?
Nie wiem. Nie znaleźliśmy go. Ale dopuścił się mordu na Jedi. Musi za to odpowiedzieć.
Rozumiem. Ty przestrzegasz swojego kodeksu, a ja swojego. Zawdzięczam Daganowi wszystko. Ale tobie nic nie jestem winien.
Muszę je otworzyć.